Dobra. Widzowie, siemka. Dobra, dziś wam pokażę, jak przesłać film na YouTube. Najpierw klikamy, czekajcie, namaluję wam. Klikamy w ten czerwony guziczek klikamy. Klikamy w czerwony guziczek. Jak już nagracie nagranie, to wchodzicie na swoje filmy. Co nie? Czekajcie, ja muszę zrobić. Dobra, jak mamy nagrany filmik, to wtedy wchodzimy w YouTube. Dajemy takie coś. Dajemy prześlij film. I teraz dajemy, jaki chcecie film. Ja nie wiem, jak chcę. No i tu możecie sobie wybrać, jaki chcecie filmik. Nie, ja na chwilę na przykład takie coś. Dajcie dalej. Dobra. Klikamy dalej. Dajecie dodaj szczegóły, dajecie prześlij filmik. Dobra. Jak filmik wam się spodobał, to zostaw łapencję w górę i zostawcie suba na kanale i elo!